Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Izaka, przed wami krótki vlog z Dreamhacka, słuchajcie, jestem już w hali, dostałem swój identyfikator, już wam pokazuję, o, proszę bardzo, świetne zdjęcie, szkoda, że czarno i nic nie widać, ale nie szkodzi, słuchajcie, jestem już na Dreamhacku, jestem w tej głównej hali, jestem przy scenie Counter-Strike'a, tu sobie możecie zobaczyć, jak wygląda scena, tam już są rozstawione krzesła, komputery, jest telebim. Będą oczywiście dwa szwedzkie zespoły, Ninjas in Pyjamas i Fnatic. Tutaj tuż za mną będzie stanowisko komentatorów angielskich. I tutaj jest stanowisko komentatorów polskich, czyli mnie i... Czyli w sensie moje stanowisko Easy'ego, który tutaj stoi przy okazji, patrzy na nasze wspaniałe stanowisko komentatorskie. Jest troszeczkę różnica, ale nie szkodzi, słuchajcie, na pewno będziemy dawali z siebie...
Troszeczkę.
Na pewno będziemy dawali z siebie wszystko. I słuchajcie, w komentarzach piszcie, co byście chcieli, jeżeli chodzi o materiały z Dreamhacka, bo hala jest gigantyczna, będzie się na pewno działo, słuchajcie, więc piszcie, czy chcecie, żebym łapał jakichś zawodników bezczelnie i prosił, żeby coś mówili do kamery dla was. Może macie jakieś pytania do Krzyśka GeT_RiGhTA albo do Olofmeistera, to dawajcie znać, to postaram się te pytania zadać. No i nie wiem, co chcecie zobaczyć, czy cosplayerki, czy chcecie jakąś relację, czy chcecie, żebym wam opowiadał, jak to dokładnie wygląda, jeżeli chodzi o organizację, o pracę ludzi. Słuchajcie, pytajcie i ja postaram się dla was takie rzeczy nagrywać, także wy będziecie mi mówić, co mam nagrywać, a ja postaram się wam to pokazać. Mam nadzieję, że to wyjdzie fajnie, bo w sumie wcześniej takich relacji nie robiłem na IEM-ie chociażby, bo nie było na to czasu. Teraz będę miał czasu sporo, sporo razem z Easym zresztą, także będziemy <laughs> dla was takie rzeczy robić, mam nadzieję. A tymczasem trzymajcie się ciepło i do zobaczenia na YouTubach w takim razie. Strzała albo na streamie jutro.